Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Tysiąca Piw i Napraw. Ostatnio na kanale sporo było treści dotyczących Junaka. No ale było tego na tyle dużo, że kwestie Junaka mogłyby już Wam się, delikatnie mówiąc, lekko ulać. Dlatego scenariusz do tego odcinka napisało życie, bo do serii Tropem Charta nie planowałem wracać tak szybko, jak to się właśnie teraz stało. Województwo lubelskie to przede wszystkim dla pasjonatów polskiej motoryzacji motocykle W S K oraz samochody dostawcze Żuk. Tamte pojazdy były właśnie produkowane i wszyscy o tym dobrze wiemy. Lecz w województwie lubelskim jest takie miasto, które nazywa się Biłgoraj. W Biłgoraju generalnie nic nigdy się nie działo, poza tym, że nagrywano tam kultowy film Motor. Motor, który no każdy posiadacz W S ki, zresztą nie tylko, powinien obejrzeć, bo jest on utrzymany w rewelacyjnym klimacie, ale to zostawcie sobie na później. Wydawać by się mogło, że w takim mieście jak Biłgoraj wszystko co motoryzacyjne zostało już odkryte i nic nie będzie w stanie nas zaskoczyć. Ale czy na pewno? W poprzednich odcinkach z tej serii bardzo dużo uwagi poświęciliśmy prototypowi Charta, czyli tej pierwszej wyprodukowanej sztuce. Wszystko z uwagi na to, że posiadam do niego silnik. Silnik, który jest tutaj przed Wami, ma numer zero zero jeden i konkretnie ta jednostka znajduje się na zdjęciach w gazecie Motor z roku osiemdziesiątego piątego. Lecz nie tylko ja jestem posiadaczem takiego silnika. Silnik o numerze zero zero dwa posiada Mateusz, którego też na kanale mogliście poznać. W jednym z tych odcinków nawet z założonym tym silnikiem śmigaliśmy sobie Hartem tutaj po okolicy, mogliście zobaczyć, jak ten sprzęt chodzi. Czyli generalnie wychodzi na to, że zostały odnalezione dwa silniki. Ile zostało ich wyprodukowanych? Tego tak naprawdę nie udało się nigdy ustalić. I tak w telegraficznym skrócie to tyle, ile powinniście wiedzieć z poprzednich odcinków. W tym momencie zaczynamy historię aktualnego, którą bardzo chciałbym Wam opowiedzieć. Dokładnie tydzień temu otrzymałem wiadomość, po której otwarciu mało nie spadłem z krzesła. Była tam krótka informacja poparta kilkoma zdjęciami, po których zobaczeniu po prostu mnie zmroziło. I wiecie, jak to jest w takich momentach. Szybka wymiana telefonu z właścicielem, halo, halo, gadka, szmatka, o co chodzi? I pół godziny później już cisnąłem w stronę Biłgoraju. Miałem tam około trzysta siedemdziesiąt kilometrów w jedną stronę i na miejsce dotarłem około godziny dwudziestej trzeciej, lecz właściciel cierpliwie na mnie czekał. Na miejscu, wiecie, no też godzinka o tym, żeby po prostu pogadać, wymiana tego, tamtego, pakujemy wszystko do samochodu i finalnie około godziny w pół do trzeciej w nocy byłem z powrotem na miejscu. Zdjęcia, które przedstawiają prototypowy motorower Hart, wywołały niemałą sensację. Nie tak dawno udało mi się do nich dotrzeć i mogliście je zobaczyć też w jednym z ostatnich odcinków, lecz dzisiejszą sensacją jest to. Moi drodzy, przed Wami kolejny odnaleziony prototypowy silnik Charta z numerem zero zero pięć. O ile tutaj jest jedynka, ten, który już dobrze znacie z poprzednich odcinków, o tyle tutaj jest silnik z numerem piątym. Nie jest to silnik Mateusza. Silnik Mateusza posiada numer zero zero dwa, natomiast ten jest właśnie, tak jak Wam wspomniałem, zero zero pięć. I było to właśnie przedmiotem, było to właśnie jakby powodem tego, że na złamanie karku leciałem do Biłgoraja, żeby go kupić. Udało się, jest to po prostu niesamowite, że kolejna sztuka po prostu wypłynęła. Słuchajcie, to ja, ja się czegoś takiego nie spodziewałem. Ja dawniej, kiedy jakby gdzieś tam w planach jeszcze takiego dosyć młodego człowieka marzyłem o tym, żeby odbudować prototyp Charta, nigdy nie przeczuwałem, że uda mi się znaleźć silnik. Silnik, no udało się, jakimś fartem się udało znaleźć tą jedynkę. Potem Mateusz wyczaił dwójkę, a teraz mi wpadła piątka, co jest po prostu, nie wiem, no jest czymś po prostu oderwałem od rzeczywistości. Nie wiem, uszczypnijcie mnie, jeżeli możecie, bo ja cały czas nie potrafię w to uwierzyć, że piąty silnik, kolejny prototyp wypłynął po prostu po tylu latach od tego, kiedy one były wyprodukowane, kiedy one się pojawiły. Trudno powiedzieć, ile ich powstało, ale jest to po prostu no niesamowite, że już trzy sztuki udało się odnaleźć. Nie sądzę, żeby ich było więcej niż, ja wiem, no może kilkanaście sztuk. Nigdy nie udało się tego ustalić. To jest tylko mój taki domysł, lecz to, że on jest tutaj, jest kompletny, o czym zaraz się przekonacie, jest no czymś niesamowitym, niesamowitą petardą. Po prostu muszę, muszę wam to pokazać. Jeżeli pamiętacie, to silnik Mateusza był dokładnie taki sam jak mój, no praktycznie. Sprzęgło miał też w tym miejscu, prawda? Sprzęgło było osadzone na wale. Tutaj zobaczcie, że sprzęgło jest osadzone już na skrzyni biegów, czyli dokładnie tak jak już miał silnik przeznaczony do produkcji seryjnej. W dodatku Mateusza silnik posiadał już tutaj wygłuszenia i wygłuszenia miał tutaj, w sensie takie gumowe tuleje. Mój silnik tego nie ma. Ten silnik już, owszem, ma te gumy. No może nie za dobrze to widać, ale jest tam coś, prawda? No jest tutaj parę różnic, które za chwilkę będę chciał sobie z wami obejrzeć, bo szczerze wam powiem, nie otwierałem tego silnika, nie wiem, co tam w środku siedzi, ściągnąłem mu tylko głowicę, żeby zobaczyć, jak wygląda tuleja. Wygląda dobrze, więc mam nadzieję, że i reszta silnika jest ok. Wiem, że w środku jest kompletny, co mnie bardzo cieszy, bo tutaj jakby sprzęgło ma się o co zapierać, znaczy ta, ta dźwignia sprzęgła ma się o co zapierać, co znaczy, że jakiś opór jest, czyli że sprzęgło też jest pod spodem. Jestem bardzo ciekaw, o jak bardzo ten silnik różni się od pierwszej sztuki, dzieli je zaledwie cztery numery, a względem tych, które szły seryjnie do produkcji.
Dlatego dzisiaj zaproszę Was na to, żebyśmy sobie ten silnik tutaj wysunęli. No może oczywiście nie na te zdjęcia, za chwilkę je tutaj uprzątnę i otworzymy go sobie, zobaczymy, jak on w ogóle w środku wygląda. Zdejmiemy jeden dekiel, drugi dekiel, zobaczymy, bo jestem tak samo bardzo ciekaw tego, co tam się znajduje, jak Wy. Wiem, że troszkę już na to późno, ale <laughs> otwierajcie browarki i lecimy z odcinkiem. Na początek obejrzyjmy go sobie tak dookoła. Ja go specjalnie nie myłem, nic z nim tutaj nie robiłem. Jak widzicie, ten już jest czysty, umyty, ten natomiast nie. Ale chciałem, żebyście sobie go zobaczyli w takim naturalnym stanie. Tak jak wam mówię, głowicę już odkręcałem, więc tutaj jestem pewien, że tuleja jest spoko, ale o tym oczywiście za chwilkę się dowiecie. Z takich rzeczy, które tutaj możemy sobie zaobserwować, to jest właśnie na przykład ten numer silnika. Zobaczcie. zero dwadzieścia siedem, co oznacza model. Myślnik zero zero pięć, jeszcze później jest myślnik i jakaś dwójeczka chyba tutaj. No dobra, przyjmijmy, że to jest faktycznie piąty silnik. U Mateusza było tak samo, ale tu jest na przykład też taka ciekawa rzecz. Zobaczcie, tutaj wystaje taki, bym to nazwał, ale już nie będę mówił. Wystaje taki króciec z komory korbowej prawdopodobnie, który, nie wiem, nie mam pojęcia, do czego może służyć. Nie wiem. Może jak zdejmiemy cylinder, coś się okaże, coś się pokaże, bo jak na razie nie mam pojęcia. Coś nietypowego się na pewno tutaj wydarzyło. Być może to, skąd pochodzi tak dokładnie ten silnik, by nam więcej wytłumaczyło, ale to o tym też za chwilkę wam powiem. Obróćmy go sobie na drugą stronę. No tutaj ewidentnie widać, że ta kapa silnika jest już inna. Jest inna niż w silniku numer jeden. Numer zero zero jeden, no bo tak wiadomo, tutaj mamy sprzęgło na wale, tutaj mamy sprzęgło już na skrzyni biegów. Inna jest tutaj ta dźwignia, inny jest tutaj opór do linki. Tutaj w dodatku mamy dodany taki koreczek, który służy w sumie nie wiem do czego, bo tutaj mamy korek do wlewu oleju. Ten nie mam pojęcia, od czego może być. Odkręcimy ten dekiel, też zajrzymy sobie do tego sprzęgła, zobaczymy, jak wygląda. No i jeszcze jedną rzeczą, która faktycznie się różni, tak na pierwszy rzut oka, jest to, że tutaj to mocowanie silnika jest węższe niż to. Zobaczcie, pamiętacie pewnie, kiedy ten pierwszy silnik montowaliśmy do ramy, mieliśmy spory kłopot, bo okazało się przy montażu, że jest on za wąski na fabryczne uszy, yy, które są w ramie. Natomiast ten już jest poszerzony i ten, jestem przekonany, że do ramy Charta pasowałby bez żadnych tulejek, bez żadnych dystansy. Tutaj wtedy dawaliśmy takie tulejki dystansowe, tak żeby ten silnik dobrze w ramie ustawić, tak żeby łańcuch szedł prosto. Natomiast myślę, że w tym silniku już tego kłopotu by nie było. Czyli jak widzicie, z każdym kolejnym silnikiem coś drobnego było poprawiane. No jakby ten tutaj pierwszy, ta jedynka nie jest, jest pewnie niepozbawiona żadnych wad, co zresztą też się wtedy ukazało w jednym z odcinków, kiedy <laughs> zepsuł nam się ten silnik, bo po prostu wałek, znaczy wałek, Tryb skrzyni biegów zaczął obracać się na wałku. Ten, który powinien być na sztywno wprasowany, zaczął się na wałku obracać. To też naprawialiśmy. Możecie sobie to odgrzebać w poprzednich odcinkach. Także można uznać, że ten silnik, ta jedynka jest jak najbardziej awaryjnym silnikiem, natomiast ten w zasadzie powinien być już pozbawiony wielu e, chorób wieku dziecięcego, które posiadał ten. No ale to, to oczywiście domysły. No i gdy tak sobie spojrzymy dalej na niego, no więcej grzechów nie pamiętam, jakby się to powiedziało w kościele. Nie widzę tutaj nic specjalnie różnego, ale możemy sobie od razu zdjąć ten dekiel, tego na razie na bok, i zobaczyć, jak wygląda zapłon. Zapłon, słuchajcie, tak wygląda dekiel w środku, nie jest tutaj wyjechany, nie jest jakiś wyeksploatowany, co mnie bardzo cieszy. Natomiast zapłon wygląda w ten sposób i teraz właśnie sobie przypomniałem, że nie jest tak do końca kompletny ten silnik, bo brakuje tutaj koła magnesowego, ale szczęście w nieszczęściu, że chyba to koło jest dokładnie takie samo jak w silniku seryjnym, więc z tym nie będzie problemu, bo ja takich kół mam sporo, także założymy mu takie koło od seryjnego silnika i mam nadzieję uda się go odpalić. No i zobaczcie, wszystko pięknie w pajęczynkach. Nic nie myte, nic nie picowane i faktycznie ten zapłon wygląda już praktycznie tak jak ten seryjny, z tym, że seryjny miał jeszcze tutaj dodatkową cewkę nawiniętą. Ja w tym momencie nie pamiętam, od czego ona była, czy to jakaś cewka świetlna, czy coś, ale brakuje tutaj jednego uzwojenia. No ale kiedy zobaczymy sobie tutaj dalej na na przykład zębatkę zdawczą, no to ona praktycznie nie wykazuje żadnych śladów zużycia. W dodatku zobaczcie, tutaj nakrętka jest oryginalna, to jest zaklepanie też. Widać, że nikt tutaj nic nie rzeźbił. Wydawać by się mogło, że ten silnik ma naprawdę nieduży przebieg, tak samo jak ten. Z, w jednym z odcinków pokazywałem ten silnik, rozbierałem go, ten też jest po niskim przebiegu, nie jest wyeksploatowany, co jak na prototyp jest rzeczą dziwną, bo prototypy raczej miały to do siebie, że się je eksploatowało i to tak dosyć dynamicznie, bo to, wiecie, powinno się je cisnąć do tego momentu, aż coś siądzie, aż coś padnie. Wtedy wychodziły jakby usterki silników i mm, w łatwy sposób można było je wyeliminować. Natomiast wydaje się, że ten silnik i ten są w doskonałym stanie, co mnie oczywiście bardzo cieszy. No dobra, tyle tutaj, tak na pierwszy rzut oka, co możemy stwierdzić. Weźmiemy się teraz za to, żeby zdjąć mu czapkę, być może cylinder, no i otworzyć oczywiście drugą stronę, bo jestem ciekaw, jak wygląda tutaj sprzęgło.
No dobrze, moi drodzy, mały update, bo jak widzicie, już troszeczkę ten silnik udało mi się rozłożyć i musicie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Zaczynając od początku, mamy tutaj głowicę, która wygląda bardzo zacnie. W dodatku ma tutaj taki jakby zamek. Chyba wydaje mi się, że głowica w tym silniku tego nie miała, ale mogę się mylić. Ogólnie głowica wygląda bardzo dobrze, do niej bez zastrzeżeń. Lecąc dalej, mamy uszczelkę głowicy, która też wygląda dobrze, no jest taka zwykła jakby seryjna. Tutaj mamy już cylinder. Z cylindrem już jest nieco gorzej, bo o ile mówiłem wam, że on jest bardzo ładny, no to faktycznie tutaj jest, lecz ten tłok, który tutaj siedział, on się zatrzymał w dolnym położeniu i jak widzicie, tutaj już troszkę tej rdzy siedzi. Ja za chwilkę tą tuleję wytrę szmatką suchą, tak żeby to zebrać i wtedy tak naprawdę ocenię stan tego cylindra. Lecz jeżeli spojrzymy sobie na tłok, no to widać już, że na przykład tutaj pierścienie, no na dole, kurczę, na dole ten pierścień stoi. On tutaj już się zardzewiał, wżarł w to aluminium. Generalnie nie spełnia swojej funkcji, powinien być sprężysty tak jak tutaj, a z tej strony no niestety stoi. Tłok ogólnie wygląda mi na taki zwykły rometowski. Nie widzę tutaj specjalnie jakichś różnic takie, żeby to był taki dedykowany do seryjnego Charta, czyli troszeczkę niższy. Wygląda na rometowski, ale nie widzę na nim jakichś tam uszkodzeń. Jest w selekcji N C, czyli cylinder też mamy nominalny. Na szczęście nie jest po jakimś szlifie. Rzeczą niewątpliwie wartą uwagi jest dalej ten króciec, który tutaj wystaje. No i kiedy sobie odwrócimy silnik, tak żeby tam więcej światełka nam dotarło, to tam na dole, o gdzieś w tym miejscu, tam widać ten kanalik. Widać, że on tam jest. O, może teraz. Jakiś tutaj przedmuch, powiedzmy, był zastosowany. Z jakiego powodu? Dalej tego nie wiem. Może wy coś wymyślicie, napiszecie mi. Czy może to było jakieś doprowadzenie oleju do komory korbowej, czy coś, nie wiem, podciśnienie jakieś tutaj wytwarzało, do czegoś było potrzebne. Nie mam pojęcia. Wygląda to na fabryczne dzieło, że to nie jest jakaś tam rzeźba, tylko fabrycznie ktoś coś sobie takiego wykminił. Piszcie w komentarzach, jeżeli coś wam do głowy przychodzi. No i rzeczą, która <laughs> niewątpliwie wymaga na uwagę, jest sprzęgło.
Bo zobaczcie, ogólnie tutaj po zdjęciu pokrywy wszystko wygląda jak w seryjnym Charcie. Natomiast jeżeli spojrzymy na sprzęgło, mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery tarcze sprzęgła. To jest coś, czego w Charcie nie było. Chart seryjnie miał trzy tarcze sprzęgła. Ten prototyp z numerem pierwszym miał dwie tarcze sprzęgła. A tutaj piąty silnik ma cztery. Nigdy w życiu się z czymś takim nie spotkałem. I nawet zasięgnąłem tutaj wiedzy, dokumentacji technicznej, która przedstawia właśnie sprzęgło kompletne zero dwadzieścia siedem silnik z roku, nawet zobaczcie, dziewięćdziesiątego drugiego. Tutaj jeszcze jakieś tam były zmiany widocznie. No i ile mamy tarcz? Widzicie? Pozycja numer dwa, tarcza sprzęgła kompletna, trzy sztuki. Nawet jak zobaczycie sobie tutaj na ten przekrój, na taki rysunek techniczny, też widać, że są ewidentnie trzy sztuki tarcz sprzęgła. Porządnie tutaj grzebali w tym silniku, kombinowali, szukali złotego środka. Widocznie uznali, że cztery tarcze sprzęgła aż tyle nie jest tutaj potrzebnych, żeby montować, bo później widocznie zastosowali trzy, tak jak w silniku seryjnym, i to działało. No ale tutaj pierwszy raz widzę sprzęgło w Charcie czterotarczowe. Mam wrażenie, że ten koszt sprzęgła też jest troszkę wyższy. Nie jest tak, powiedzmy, niski jak w Charcie takim seryjnym. Nie liczyłem już tutaj zębów, ile jest na zębatce jednej, na zębatce drugiej. Ciekawe, czy to też się będzie różniło. Widać, że uszczelniacz jeszcze jest oryginalny. Jeżeli chodzi o same śruby, no ta jest troszkę poomykana. Te natomiast wszystkie wyglądają, jakby nigdy nie były odkręcane. Tu, tu czy tu. Trudno gdybać, być może ten silnik nigdy nie był nawet rozbierany. Luz tutaj jest taki minimalny, co by wskazywało na to, że on faktycznie nie ma jakiegoś dużego przebiegu. Rzeczą, która jeszcze niewątpliwie warta jest uwagi, jest właśnie ta pokrywa od sprzęgła. No i zobaczcie, tutaj mechanizm działa w ten sposób, że kiedy pociągamy sobie za linkę, to ten grzybek, który jest tutaj, wysuwa się i wciska sprzęgło. Tak, prosty zabieg. I tak samo zostało zrobione to w silniku seryjnym. Tutaj też mamy taką, taką dźwignię, tylko ona wchodzi w tym momencie pod skosem i również wciska nam sprzęgło, wyciska. I kiedy sobie zobaczymy na tą pokrywę, to mogę Wam pokazać, że ona jest taka sama jak ta, którą mam na tym rysunku technicznym. Zobaczcie. Tutaj mam rysunek techniczny właśnie tej pokrywy. Dokładnie tej samej. I ta pokrywa, słuchajcie, tutaj może zobaczycie, pochodzi z roku osiemdziesiątego trzeciego.
I jest to niestety jedyny element jakby dokumentacji technicznej silnika prototypowego, który posiadam. O, zwróćcie sobie uwagę. Widzicie? Tak wygląda na rysunku technicznym, tak wygląda w rzeczywistości. I tak jak wam mówię, niestety jest to jedyny element tej dokumentacji technicznej, który posiadam, ale widziałem w necie, gdzieś ktoś kiedyś wrzucił więcej rysunków właśnie tego silnika. Ktoś jeszcze jest w posiadaniu takiej dokumentacji. Jeżeli wiecie kto, lub ta osoba ta może mnie ogląda, zachęcam do tego, żeby się ze mną skontaktowała, bo taka dokumentacja może dosyć sporo wnieść do rozwikłania tej historii ogólnie prototypu Charta. Jeszcze tak chciałem waszą uwagę zwrócić na to, w jakim stanie jest wał korbowy, bo o ile sobie tutaj łapię za tłok, próbuję ciągnąć góra-dół, no to luzu żadnego nie czuję. Gorzej już jest tutaj na główce, troszeczkę ten tłok sobie na boczki chodzi, troszeczkę się kosi, nie jest jeszcze najgorzej. Ważne, że na korbie nie ma luzu, tam wiecie, na dole, góra-dół. To jest pocieszające, to znaczy, że wał też powinien być w niezłym stanie. Nie wiem jeszcze jak tulejka, ten tłok na pewno będę zdejmował. Zobaczymy, jak ma się tutaj tulejka w główce korbowodu. Oczyściłem jeszcze troszeczkę numer seryjny tego silnika, tak jak widzicie zero dwadzieścia siedem zero zero pięć myślnik dwa. No ale nie jest to jedyna rzecz, którą oczyściłem, bo oczyściłem też troszeczkę tłok i niestety. I niestety ten tłok tutaj ma rysę dosyć taką grubą w tym miejscu i tutaj też jest uszkodzony, dlatego ten pierścień tak nam tutaj brzydko się nie rozpręża. Widzicie? W tym miejscu niestety ten tłok jest do wymiany. Niestety, niestety. Także moi drodzy, tłoka szukam. Muszę mieć taki tłok selekcji N C. Bo przejrzałem sobie też cylinder i cylinder całe szczęście wygląda bardzo dobrze. No on ma tutaj takie małe wżerki od tej rdzy, która się wydarzyła, ale on powiedzmy tym dołem nie pracuje. Ważne jest to, żeby on tutaj na górze był ok. I tutaj jest ok. Tutaj progu nie czuć, chociaż jest widoczny, to, to nie jest wyczuwalny. No może troszeczkę z tej strony, leciuteńko jest wyczuwalny. Pewnie ciekawi jesteście, jaka jest historia tego silnika. To, co udało się ustalić. Ustalić się udało, no może niewiele, ale na zasadzie jakichś domysłów możemy pewne rzeczy przypuszczać. Skąd on się wziął właśnie w Biłgoraju, jak to się stało, że trafił w ręce człowieka, od którego go kupiłem. Ma go od swojego kolegi, u którego ten silnik przeleżał dwadzieścia lat, podobno w stodole. On go od niego wziął w zamian za naprawę jakiegoś kłada. Jakaś taka historia tego była. Ten kolega, u którego ten silnik te dwadzieścia lat leżał w stodole, miał go znowu ze skupu złomu. Ten silnik na skupie złomu prawdopodobnie, prawdopodobnie znalazł się z takiej szkoły, z jakiegoś technikum, które znajduje się w Biłgoraju, które kiedyś troszeczkę coś tam specjalizowało się w kartingu.
Więc podejrzewam, podejrzewamy, że ta jednostka była jakąś pomocą dydaktyczną może w tej szkole, czy coś takiego. Jak ten silnik trafił do tej szkoły, ciężko gdybać. Wiecie, z Nowej Dęby do Biłgoraju jest jakieś sto kilometrów. Więc może w jakiś, w jakiś sposób, jakiejś darowizny, może kiedyś taki silniczek tam trafił do tej szkoły i był jakąś taką pomocą dydaktyczną. No coś tak jak to zwykle w technikach bywa, w takich szkołach technicznych, że mają różne takie ciekawe tematy, na podstawie których uczniowie coś sobie tam patrzą, czegoś się uczą. Takie jest przypuszczenie. Nie wiadomo, czy on faktycznie był w tej szkole, czy nie był. Silnik na pewno pochodzi ze złomu, następnie dwadzieścia lat leżał w stodole, po czym właśnie człowiek, od którego ten silnik mam, go dostał w zamian za naprawę jakiegoś kłada. Wziął go, chociaż nie wiedział, czym ten silnik jest, od czego on jest, ale wydał mu się ciekawy, ze względu na to, że właśnie miał taki porowaty, piaskowy odlew, nie był taki oczywisty, nie miał żadnych napisów, oznaczeń. Specjalnie nawet nie wiadomo było, czy to jest polska konstrukcja, czy nie. Wziął to jako po prostu taką ciekawostkę, ale później właśnie oglądając kanał jakby dowiedział się, co tak faktycznie ma. Ile za ten silnik zapłaciłem? Niech to będzie tajemnicą. Jest, jest dobrze i dla mnie, i dla sprzedającego. Ja jestem zadowolony, on mam nadzieję też. Zresztą wyglądał na zadowolonego, więc nie mam podstaw, aby myśleć, że nie jest zadowolony. No i silniczek na pewno na zmarnowanie nie pójdzie. Muszę wam powiedzieć, że dla mnie jest to taka naprawdę bardzo wyjątkowa chwila, bo obcuję z czymś, co tak naprawdę nie powinno już istnieć, co powinno gdzieś skończyć na śmietniku historii, no tak jak kończyła większość naszych prototypów, naszych rodzimych. Nie mówię tylko o motocyklach, ale o samochodach, o, o no, różnych myślach konstruktorów, którzy wtedy projektowali, którzy wtedy tworzyli. Prototypy, no tak jak wam wcześniej mówiłem, zazwyczaj były dojeżdżane, dorzynane i kończyły gdzieś na złomowiskach. Tutaj jakby <laughs> mam niebywałe szczęście, że mam pod ręką dwa silniki, jedne z tych pierwszych wyprodukowanych. Mateusz ma, yy, ma tą drugą sztukę, tą no trzecią względem tych, tak? Więc jakby no taka trochę historia dzieje się na waszych oczach. Nie słyszałem nigdy o tym, żeby ktoś, ktokolwiek miał w swoim posiadaniu prototyp silnika do W S trójki, do W S czwórki, czy na przykład do Rometa dwubiegowego. Także tutaj, posiadając dwa prototypy silnika do Charta, który był już schyłkiem produkcji e, bydgoskich motorowerów e, Rometów, tak? Nie przez wszystkich lubiany, miał swoich przeciwników, miał i też swoich zwolenników. Mniej więcej po tyle samo. Ale super jest to, że one tutaj jakby są, no że udało się to ocalić, bo to jest rzecz, no taka na nasze realia, te nasze polskie, myślę, zupełnie niespotykana. No nie słyszałem, żeby ktoś miał prototypy polskich silników motocyklowych, które faktycznie były w produkcji, które gdzieś tam później Były tymi jakby pierwowzorami, które później jeździły. Tutaj, jak widzicie, macie jedynkę, <laughs> macie piątkę, no i tutaj fabrycznie nowy silnik, który już był seryjnie produkowany. Oj, dobrze, na dzisiaj, słuchajcie, to chyba już będzie koniec. Ja sobie jeszcze po chwilkę posiedzę z tym silnikiem, popatrzę sobie na niego, jeszcze spróbuję go tam troszeczkę pootwierać. Mam nadzieję, że ten temat Was zaciekawił, że jest to no, w jakiś sposób dla Was też ciekawe. Dla mnie na pewno, no bo ja w tym temacie siedzę od lat. Warto jest docenić to, że coś takiego udało się uchować, że to, że to gdzieś przeżyło, przetrwało i na pewno nie pójdzie na zmarnowanie. Na pewno nie u mnie. Dopijajcie browarki i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, narka.